Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Ci o technologii koszenia bezprzewodowego wykorzystywanej przez najnowsze roboty Husqvarna Automower. Zapraszam! No dobra, ale co to w ogóle znaczy koszenie bezprzewodowe? Przecież roboty koszące nie jeżdżą po ogrodach z wtyczkami podpiętymi pod siebie i ciągnącymi kable za sobą. Pewnie, że nie. Każdy robot koszący ma wbudowaną w sobie baterię i zasilany jest po prostu akumulatorem. Natomiast jeżeli mówimy o technologii koszenia bezprzewodowego, bezpośrednio odnosimy się do systemu montażu tego robota. Dlatego, że roboty koszące mogą pracować w ramach pętli ograniczających, które najczęściej układane są za pomocą przewodu. Mówiąc o technologii bezprzewodowej, mówimy o układaniu i montażu robota w ramach granic wirtualnych, które tworzymy, wykorzystując aplikację Automower Connect i smartfona. Ale jak to w ogóle działa? Do tego, żeby cały system bezprzewodowy mógł nam prawidłowo funkcjonować, potrzebujemy oczywiście robota koszącego, moduł EPOS, czyli taki odbiornik sygnału satelitarnego. Potrzebujemy stację referencyjną i tak naprawdę dzięki tym wszystkim urządzeniom mamy kompletny zestaw do montażu bezprzewodowego. Ale jak to działa? W pierwszej kolejności montujemy stację referencyjną w stałym punkcie. Ten punkt nie może się zmieniać w trakcie pracy robota na ogrodzie. Stacja referencyjna służy do tego, żeby odbierać sygnał satelitarny bezpośrednio z globalnego systemu nawigacji satelitarnej. Taki sam moduł, moduł EPOS, czyli odbiornik sygnału satelitarnego, jest zamontowany w robocie koszącym. To wszystko tworzy część wspólną. Stacja referencyjna odbiera sygnały z pewnej grupy satelitów. To samo robi robot koszący. Natomiast komunikacja między stacją referencyjną a robotem koszącym jest nawiązywana poprzez drogę radiową. Tą drogą właśnie przekazywane są dane korekcyjne. Dzięki takiemu systemowi, że w ramach kompletu mamy stację referencyjną na ogrodzie oraz robota wyposażonego w taki odbiornik, mówimy o precyzji instalacji rzędu 2-3 cm. Dzięki temu możemy wyznaczyć bardzo dokładne granice obszaru koszenia z dokładnością do 2, maksymalnie 3 cm. Jak zobaczycie w dalszej części tego wideo, jesteśmy w stanie wyznaczyć te granice na tyle precyzyjnie, że zetniemy obrzeże trawnika z dokładnością do około 1 cm. Dobra, w tym momencie wypada powiedzieć 2-3 słowa na temat historii w ogóle koszenia bezprzewodowego. Skąd się wzięło i po co zostało wprowadzone na rynek.
Koszenie bezprzewodowe, a właściwie tak naprawdę możliwość montażu bezprzewodowego robotów koszących, tak naprawdę wynika bardzo mocno z potrzeb rynku. Dlatego, że montaż robotów koszących w technologii kablowej tak naprawdę w wielu miejscach jest niemożliwy ze względu na prowadzone prace, chociażby takie jak głęboka aeracja terenów zieleni, boisk czy różnych innych miejsc z trawą. I tak naprawdę istniała duża potrzeba znalezienia rozwiązania na tego typu problemy. Technologia koszenia bezprzewodowego właściwie ponad 3 lata temu wprowadzona została z myślą o klientach przemysłowych, o terenach rekreacyjnych, takich jak boiska, jak pola golfowe, czy na przykład przyzakładowe tereny zieleni. Jednak już w pierwszym roku, kiedy firma Husqvarna wprowadziła te produkty na rynek, okazało się, że cieszą się one ogromnym zainteresowaniem konsumentów. Dlatego w tamtym roku do oferty wprowadzone zostały roboty Husqvarna Automower Nera, które mogą pracować zarówno w trybie montażu przewodowego, montażu bezprzewodowego oraz, co ciekawe, w trybie montażu hybrydowego, czyli w ramach instalacji bezprzewodowej, ale wspieranej pętlą ograniczającą. No dobrze, ale pewnie zastanawiasz się, dlaczego mówię o tym właśnie teraz i w miejscu, w którym aktualnie się znajduję. To też wymaga pewnego wyjaśnienia. Znajdujemy się aktualnie chyba w najbardziej wysuniętym na południowy wschód miejscu w Polsce, zaraz koło Ustrzyk Dolnych, a dokładnie w miejscowości Arłamów. W kompleksie hotelowym Arłamów, który już od wielu lat jest partnerem technologicznym marki Husqvarna. I to właśnie tutaj kilkanaście robotów koszących do użytku profesjonalnego, takich modeli jak Husqvarna Automower 550 Epos, dba o wszystkie tereny rekreacyjne, tereny zielone wokół hotelu. Natomiast znajdują się też tutaj roboty konsumenckie, takie jak ta nowość z tego roku, Automower 310 Enera. Jest to nowość, dlatego że jest to robot koszący, który jest dodatkowo wyposażony w dodatkowy dysk tnący tylko po to, aby móc dokaszać obrzeża. Wspomniałem wcześniej, że technologia montażu bezprzewodowego pozwala nam na utrzymanie precyzji około 2-3 cm w planowaniu instalacji. Dzięki temu, że tutaj został zastosowany dodatkowy dysk tnący do tego, żeby dokaszać obrzeża, mówimy o możliwości wykonania precyzyjnego montażu obszaru roboczego, wyznaczenia obszaru roboczego z precyzją do 1 cm. We wszystkich modelach do użytku profesjonalnego moduł EPOS jest już elementem wbudowanym od samego początku w robota. Natomiast we wszystkich modelach konsumenckich Automower Nera moduł EPOS jest opcją dodatkową. Jeżeli klient zdecyduje się, że chciałby tego robota zamontować nie kablowo, tylko bezprzewodowo, musi zamontować taki moduł EPOS w robocie. Ten moduł montujemy na górnej pokrywie robota koszącego. Jest to całkiem dobrze wyglądająca czapeczka, która właśnie umożliwia robotowi pracę w trybie koszenia bezprzewodowego. Robot, którego tutaj mam przed sobą, to nowy model z tego roku, robot koszący Husqvarna Automower Nera 310E. To E na końcu jest bardzo istotne, dlatego że mówi nam o tym, że robot wyposażony jest w dwa dyski tnące. Jest to technologia EdgeCut. Po co? Mamy zamontowany główny dysk tnący, który pracuje na ogrodzie i ścina ten regularny dobowy przyrost trawy, oraz drugi dysk tnący na krawędzi robota, który służy tylko do tego, żeby dokaszał obrzeża. Dzięki temu możemy uniknąć dokaszania obrzeży, wykorzystując wykaszarkę czy jakiś trymer. Robot robi to dla nas. Jest to tyle istotne, że na przykład w sytuacji, kiedy mamy takie miejsce jak tutaj, taras, jakąś ścianę, możemy tak perfekcyjnie ułożyć instalację, że robot dokosi nam tak naprawdę do zera czy do tego jednego centymetra. Proszę zwrócić uwagę, jak dokoszony mamy tutaj obrzeże tego trawnika wzdłuż całego tarasu czy wzdłuż tej ściany fontanny. Trawnik jest skoszony perfekcyjnie, tak naprawdę do kilku milimetrów zostawionego wąsika. Więc trzeba powiedzieć to wprost, roboty koszące Husqvarna Automower robią tutaj naprawdę kawał dobrej roboty.